Klucze były w doniczce, tak jak mówił. Wsunąłem palce w chłodną ziemię i wyczułem metal. Wieczór po pracy, mżawka, nowe osiedle. Dom Pawła pachniał farbą, drewnem i tą pedantyczną czystością, którą zawsze w nim podziwiałem. Kupił go niedawno, a ja jeszcze nie miałem okazji zajrzeć. Kot przybiegł zaraz po otwarciu. Duży, rasowy, o miękkim futrze i patrzeniu jak z reklamy. Zjadł, napił się, otarł o łydkę. Dziesięć minut i wracam do siebie, pomyślałem, rozglądając się po korytarzu. Długi, wąski tunel z lustrem na końcu, punktowe lampki w suficie, na półce równo ustawione ramki. Paweł był pedantem do granic fobii. Rzeczy ułożone w szeregu, kąty proste, zero kabli na wierzchu. Jestem typem, który wszystko liczy i porządkuje z przyzwyczajenia po pracy. Kroki do windy, szklanki w suszarce, oddechy między mrugnięciami lamp. Zwykle to koi. Tutaj raczej wyostrzyło każdy szmer. W tym domu nie było ani plam, ani kurzu, ani śladu po czyjejkolwiek obecności poza kotem i mną. Gładka, idealna cisza. I wtedy go zobaczyłem. W połowie korytarza, w cieniu halogenów stała figura misia. Nie pluszak, nie dekoracja, tylko realistyczny, dorosły gabaryt. Przygaszone futro, pysk zbyt prawdziwy, oczy ze szkła, które łapały zielonkawy połysk. Bez pajęczyn, bez metek, jakby pojawił się tu w chwili, gdy przekręciłem klucz. Pomyślałem o Pawle i jego miłości do horroru. Uznałem, że ma dziwny gust i przedziwny sposób na witamy w domu. Kot przestał mruczeć. Znieruchomiał i wbił wzrok w cień, jakby słyszał coś, czego ja nie potrafiłem nazwać. Halogen nad moją głową cicho zadrżał, jak oddech trzymany zbyt długo. W lustrze na końcu korytarza jego łapa zdawała się stać o jeden kafelek bliżej niż naprawdę. Głowa minimalnie obrócona, jakby słuchał. Zamknąłem oczy na sekundę i policzyłem oddechy. Kiedy je otworzyłem, nic się nie zmieniło, ale w klatce piersiowej miałem już to znane uczucie, że rzeczywistość i odbicie nie do końca się zgadzają. Wybrałem numer. Do słuchawki powiedziałem, że kot jest najedzony, dom perfekcyjny i że ma dziwny gust, bo ta figurka misia w korytarzu jest przerażająca. Chciałem to z siebie wyrzucić, żeby wrócić do liczenia prostych rzeczy. Półek, ramek, punktów światła. W słuchawce zabrzęczał sygnał sieci, a potem padły słowa, których nie powinienem był usłyszeć. Nie mam takiej figurki w domu.